Tak szczerze, to ten dzień jest bardzo, ale to bardzo, bardzo nudny. Zdecydowanie. Jedyne, kto ma jakieś zajęcie, to Pisucer, Sunflower i Marigold. Oczywiście jeszcze zombie, które ciągle próbują nam uprzykrzyć życie. Zombie. Ciekawe, co z nami będzie, jak już wszystko się skończy, no wiecie. Kiedy już przywódca zombie osiągnie to, co będzie chciał, nie będziemy mu już dłużej potrzebni i nas wywali. Nie sądzę, on chyba aż taki zły to nie będzie. Wszystkiego bym się spodziewał po naszym przywódcy. Ciekawe, co się wydarzy. No to część już jest gotowa, dobra. Trzeba wykreślić na... No dobra, więc wykreślamy, gotowy już jest hamulec wymiarowy, silniki powietrzne i panel sterowania. Ale jak zrobić system podróży między wymiarami? Nieustraszony chyba zwariował. Ech, muszę jakoś sobie poradzić. Ech, to biorę się do pracy. Nie wiem, co Marigold tam tak klepie, a to podobno jakiś projekt dla nieustraszonego. Ech, ciekawe. Bardzo ciekawe. Niedługo wszystko zmieni się na zawsze. <laughs> Koniec Janusza jest bardzo bliski. Ta perspektywa tak bardzo mnie cieszy. Zwycięzca jest tylko jeden i będą to zombie. Sunflower? Skoro już jesteśmy w domu, to może tak co? Porobimy coś razem? To zdecydowanie dobry pomysł. Uroczo się ten tak na nich patrzy. Co to było? Niespodzianka. Aż szkoda trochę psuć ich związek, ale przywódca każe. Epoka tego związku dobiega powoli do końca. Zombie, idę się spotkać z sojusznikiem, tym oszukanym. Zaraz wrócę. Janusz? O co ci chodzi? Masz tą miksturę? Jutro już będzie u ciebie. <laughs> Pięknie się patrzy, jak ten związek powoli się kończy. Wiem, dlatego zawarliśmy sojusz. Uczciwy. Tak, uczciwy. To tak więc idę. Na razie, przywódco zombie. Na razie.
Ile ty rzeczy jeszcze o mnie nie wiesz? Sojusz z tobą prawdziwy? <laughs> Będziesz mieć zdziwienie, kiedy twoje zwoje znikną. Kurczę, jak to wszystko się zmieniło. Jeszcze rok temu było nas zaledwie pięciu. A nie, sorry, sześciu. Nie umiem liczyć. Ile tu się pozmieniało. Peashooter, sorki na chwilę, ale muszę iść. Co to za dziwne dźwięki? To przywódca zombie? Ciekawe, o czym gada. Bądź gotowy, Janusz jutro opowie ci, jak to wszystko będzie miało przebiegać. No wiesz, zamach na związek Sunflowera i Peashootera zostanie zrujnowany. Dzięki tobie i dzięki mojemu geniuszowi. Janusz też zostanie pokarany. Zaraz, zaraz, zaraz. Jaki zamach na związek? Chcą nas rozdzielić? Nigdy im się to nie uda. Peashooter nigdy by we mnie nie zwątpił. Dobra, rośliny, co robimy? Musimy się wybrać niedługo na wycieczkę. Statek wydaje mi się, że już działa, a nawet jeśli nie, to trudno. Sunflower zostanie w domu na całą noc i zobaczymy, czy jest wierna. Chociaż to głupi pomysł, bo nie wiem, jak można w to wątpić. Wolę mieć absolutną pewność szczerości tej relacji, jeśli mogę to tak powiedzieć. Janusz naprawdę brzmiał, jakby mówił prawdę, tak samo przywódca zombie i niepokoi mnie to. Nie martw się, przetestujemy, zobaczysz, że nic się nie dzieje i wrócisz ze spokojem do życia. Oby.